Galeria Pasaż Sztuki jest miejscem niezwykłym. Może dlatego, że powstało z pasji, miłości do sztuki, chęci spotkania się z ciekawymi ludźmi, nawiązania nowych artystycznych kontaktów. Pomieszczenie, w którym obecnie znajduje się Galeria Sztuki, wcześniej był to korytarz zwykły. Tak naprawdę nic tam się nigdy wcześniej nie działo. Jest to po prostu przejście dla młodzieży, którzy mieszkają w bursie szkolnej, przejście do stołówki. No i myślę, że w tej chwili jest to bardzo ciekawe miejsce, szczególnie dla tych <laughs> mieszkańców bursy, gdyż stworzyła się bardzo ciekawa, kulturalna, artystyczna przestrzeń. Cieszę się, że lokalni mieszkańcy doceniają tego rodzaju inicjatywy, włączają się w to, przychodzą oglądać. Do tej pory udało nam się zrealizować kilka wystaw. Na początku założyliśmy, że to będzie jedna wystawa na 3 miesiące. Szybko się okazało, że zapotrzebowanie jest dużo większe. No niestety w zeszłym roku teatr musiał opuścić lokal ze względu na planowany remont obiektu, a dzisiejsza sytuacja, czyli pandemia, wcale nie ułatwia prowadzenia tego typu działalności. Cały czas staramy się dotrzeć do jak największej ilości i twórców, i odbiorców. Staramy się promować każdą wystawę za pomocą wszystkich dostępnych mediów lokalnych, portali społecznościowych. Wysyłamy maile, zaproszenia. Staramy się nawiązać również dobrą współpracę z lokalnymi władzami, abyśmy wspólnie mogli promować twórczość naszych lokalnych artystów. Przy Galerii Pasaż Sztuki działała również pracownia, która angażowała dzieci, młodzież, osoby dorosłe w zajęcia plastyczne. Były prowadzone przez naszych lokalnych twórców. Do tej pory udało nam się zrealizować kilka wystaw. Oczywiście to były wystawy osób związanych z naszym regionem. Były to Anna Pieńkos, Justyna Wilczyńska, Ewa Krawczyk, Artur Szydlik, Mariusz Kulesza, Urszula Sobotka, Dorota Tarska. Mogliśmy podziwiać rzeźby, fotografię, ceramikę, malarstwo. Ciekawe jest w tym miejscu to, że za każdym razem każda wystawa jest zupełnie inna, każda czymś zaskakuje, dzięki temu, że ściany, które są wykorzystywane w naszej galerii, można je aranżować w różny sposób i dlatego każda wystawa jest Niezwykła i zupełnie inna. Zaletą naszej galerii jest to, że mieści się w centrum miasta. Dookoła jest wiele szkół, szkoły średnie, szkoła podstawowa. I to przyczynia się do zainteresowania również nauczycieli, którzy z chęcią przyprowadzają młodzież szkolną, aby zaprezentować naszą lokalną twórczość. Trzymajmy kciuki, że wszystko będzie dobrze. Pozdrawiam serdecznie i życzę zdrowia.